Jest dzisiaj sobota, 23 marca 1996 roku. Ksiądz Andrzej Maślejak serdecznie wita się z Państwem i zaprasza do wysłuchania religijnego programu Księży Chrystusowców nadawanego ze Sterling Heights, Michigan. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozpoczniemy nasz dzisiejszy program od wywiadu z księdzem profesorem Januszem Tarnowskim, którego ksiądz proboszcz Jan Rudzewicz z parafii Matki Boskiej Częstochowskiej w Sterling Heights zaprosił do wygłoszenia rekolekcji wielkopostnych. Ksiądz profesor jest bardzo znaną postacią z publikacji, szczególnie książkowych, poświęconych tematyce pedagogicznej, gdzie metodą dialogu szuka rzeczy nowych bez narzucania swoich opinii. Zafascynowany psychiką dziecka podkreśla potrzebę szacunku do najmłodszych, widząc jednocześnie w dzieciach niewyczerpane źródło wiedzy, z którego mogą czerpać ludzie dorośli. Oprócz 340 publikacji, artykułów oraz 18 książek należy zauważyć dorobek naukowy naszego tegorocznego rekolekcjonisty, doktorat z psychologii, habilitacja z pedagogiki czy profesura z nauk humanistycznych. Nasz gość jest wykładowcą na Akademii Teologii Katolickiej w Warszawie oraz na Papieskim Wydziale Teologicznym w Katowicach. Jest również profesorem w Seminarium Metropolitalnym w Warszawie. Księże profesorze, bardzo serdecznie witam dzisiaj na...
Ja też serdecznie witam w staropolskim Szczęść Boże.
Boże, proszę księdza profesora o jeszcze przedstawienie się tutaj dla słuchaczy naszego radia.
Tak dużo było powiedziane o mnie, że właściwie raczej może ująć niż dodać. Myślę, że może byłoby ważne, abym powiedział to, że moje tutaj dociekania to nie są czystą teorią, ale ustawicznie sprawdzam praktyką życia. Mam taki właściwie tryptyk, to znaczy zaczynam od praktyki, nie od teorii, od wielu rozmów, przysłuchiwania się temu, co mówią dzieci, co mówią rodzice, co mówią różne osoby. Potem próbuję z tego układać jakąś teorię, ale po jej zarysowaniu znowu wracam do praktyki i uzupełniam. Także chodzi o to, aby nie odrywać się od rzeczywistości, chodzić po ziemi, a jednocześnie z tego chodzenia po ziemi szukać kawałka nieba i to dopiero połączyć razem.
Czyli psychika dziecka, przeżycia dziecka są jakby podstawą badań księdza profesora.
Tak, to znaczy myślę, że nie dość nigdy podkreślać, że my musimy słuchać. Nie w sensie posłuszeństwa dziecku, nie. W sensie wsłuchiwania się w jego dociekania, w jego pytania, w jego świat. I wtedy dopiero mamy prawo z nim Dojść do wspólnych jakichś rozwiązań. Natomiast wydaje mi się, że za mało my się wsłuchujemy, za mało cenimy dziecko. No, nasz Zbawiciel przecież powiedział, że to jest jakby wzór dla nas. Mamy stać się podobni do dzieci.
Zdajemy sobie sprawę, że największym problemem dla rodziców to jest wychowanie dzieci. I dzisiaj rodzice mają rzeczywiście wielki problem z tym wychowaniem, a to z tego powodu, że jest wiele metod wychowawczych. I jedni mówią, że wobec dziecka należy stosować dyscyplinę, drudzy nie. Jak ksiądz profesor na to się zapatruje?
Więc ja przyjechałem tutaj nie tyle, aby pouczać, dlatego że stale jestem w moim przekonaniu niedokształcony, ale żeby raczej się uczyć i na pewno moje doświadczenia po szczęśliwym Pan Bóg da powrocie do Polski będą daleko bogatsze. Ale wydaje mi się, że sprawa nie tyle polegałaby na metodach. Metody są sprawą drugorzędną. Istotnym momentem jest postawa. Postawa rodziców wobec dzieci. Janusz Korczak bardzo ciekawie powiedział, że nam się wydaje, że mamy się zniżać do dzieci, bo one jakoś myślą po dziecinnemu. Nie. On twierdzi, że mamy się wspinać na palce, aby dorastać do ducha dziecięcego. Bo dziecko jednak na ogół na świat przynosi, no, dobro, przynosi Pana Boga i potem niestety nieraz przez kontakty ze światem dorosłych to się zmienia na gorsze. A więc tu by chodziło, powtarzam, nie o metody, to sprawa jest drugorzędna, choć ważna, chodzi o postawę. A postawa, według mego przekonania, to postawa dialogu. I próbuję wszędzie tę postawę dialogu opisywać. Zresztą tę postawę dialogu miał Chrystus Pan i ma w dalszym ciągu, który stał się właśnie człowiekiem, to jest ten dialog najwyższy tego słowa znaczeniu. Czyli tak na <laughs> pedagogikę teraz wkraczając, to chodziło o to, że mamy stać się jednak jakby dziećmi, czy młodymi ludźmi, po to, aby wejść w ich świat. I wtedy na pewno nie będzie jakichś głębszych nieporozumień, chociaż nieuchronne są też pewne niezrozumienia. Zresztą w świętej rodzinie też było nieporozumienie. Wyrzut Matki Bożej do Pana Jezusa o tym świadczy, ale potem poszedł z nimi i był im poddany.
Księże profesorze, pomówmy teraz o dorobku literackim.
Tak, no więc było tak, że przez prawie 20 lat byłem na czarnej liście, nie mogłem nic publikować, bo mówiły władze, że nie są księża od spraw wychowawczych, to tego są nauczyciele powołani przez władzę ludową, a księża niech tam sobie głoszą kazania, ale niech się nie biorą do literatury drukowanej. Więc to było dla mnie bardzo krzywdzące, bo od najwcześniejszych lat miałem takiego jakiegoś charyzmatu, trochę pisania. Nie zawsze może było najlepsze w dziecięcych latach, ale pisać, pisać. I potem niestety zamknęli mi usta. I teraz dostałem pewnego szału publikowania. No i publikuję to, co wydaje mi się sprawą nagłą, a co kruszy stereotypy. A więc stereotyp jakiejś takiej, powiedzmy, postawy sztywnej, postawy jakiejś takiej, no, izolowania się od dzieci, tylko wejścia w kontakty z dziećmi, z młodymi ludźmi po to, ażeby odkrywać w nich pewne wartości i pomagać im do tego, by się rozwijali. No więc chociażby taka książka wyszła bardzo niedawno, wszystko to przywiozłem, jest 188 kg książek, czeka w tej chwili na lotnisku Detroit, waliza cała z książkami. Nie chodzi o sprzedawanie, chodzi raczej o rozdawanie za ewentualnym, kto może, zwrotem kosztów. I tam na przykład jest książka o tekstach biblijnych każdej niedzieli, homilie dialogowane, które są niewymyślone, tylko są rzeczywistymi homiliami, które miały miejsce w ciągu 20 lat w Warszawie, kiedy dorośli mówili tak samo, nie tylko dzieci. To były msze święte typu rodzinnego, a więc dorośli mówili, mówiły dzieci, mówili ludzie młodzi. I z tego powstały te właśnie homilie pod tytułem Kto pyta, nie błądzi. I to jest zastosowane do kaznodziei, ale także do katechetów, aby stale mówili raz w tygodniu na tematy biblijnych niedziel i do rodziców, aby mogli pomóc sobie w rozmowach z dziećmi o charakterze właśnie takim dialogowym.
A inne pozycje jakieś?
Inne pozycje, więc mamy taką bardzo ciekawą serię pod tytułem Ryby i dzieci głosu nie mają. Dlaczego? Bo moja babcia mi kiedyś mówiła, gdy byłem małym Januszkiem: Januszku, przy starszych nie odzywaj się, dzieci ryby głosu nie mają. I chodzi o to, aby udowodnić, że jednak mają głos. I dlatego powstała seria, mamy 4 w tej chwili tomy, pod takim właśnie tytułem. Pierwszy tom Twój głos o Bogu, o duchach, drugi tom Twój głos o rodzinie, ja w skrócie mówię, trzeci tom Twój głos o szkole, nauczycielach i najnowsza, wydana kilka dni temu zaledwie, Twój głos o koleżeństwie, przyjaźni, miłości. Te 4 tomy zawozimy Ojcu Świętemu pod koniec kwietnia i chcemy wręczyć pięknie oprawione, aby Ojciec Święty też orientował się, co się w Polsce dzieje, jak dzieci mają dużo do powiedzenia. Są tam głosy ze Stanów Zjednoczonych dzieci, z Kanady, z Japonii, są tam głosy dzieci ze Słowacji, z Węgier, z Moskwy. Także to jest 20 kilka krajów. Dzieci pytają i odpowiadają. A ksiądz Tarnowski raczej tylko pobudza do myślenia i do mówienia, a nie pisze. Tylko prosi, aby dzieci się same wypowiadały. To jest wejście w świat dzieci.
Myślę, że dla nas te pozycje literackie księdza profesora będą bardzo pomocne dla rodziców, dlatego zapraszam do naszego kościoła Matki Boskiej Częstochowskiej Sterling Heights na spotkanie z księdzem profesorem, rozmowy i równocześnie zaopatrzenie się w jego pozycje książkowe. Ksiądz profesor przyjechał specjalnie tutaj, pierwszy raz w Ameryce do naszej parafii, żeby głosić rekolekcje.
Tak, pierwszy raz.
Może troszkę na temat planu rekolekcji.
Może tu bym się ośmielił poprawić mego miłego rozmówcy. Nie przyjechałem głosić, przyjechałem komunikować się. Dlatego po każdej konferencji będzie spotkanie w sali parafialnej i będę zapraszał do wypowiedzi i ewentualnie do rozmowy w cztery oczy czy w grupkach małych, dlatego że jestem zawsze niedokształcony, nienasycony i chciałbym po tym tutaj pobycie, aby powstały nowe książki. I już mam tutaj wiele obserwacji z tej parafii, takiej rodziny siedmiodzietnej, która była dzisiaj na mszy świętej, gorliwie przyjeżdża i takich rodzin jest więcej. Także już w tej chwili, po tych dwóch dniach pobytu, już jestem wzbogacony i spodziewam się, że to wzbogacenie będzie postępowało jeszcze bardziej. A tematem rekolekcji, może powiem, jest następujące zdanie.
Czyli,
Być człowiekiem i chrześcijaninem na progu trzeciego tysiąclecia. To jest wzięte z listu apostolskiego naszego papieża Tertio Millennio Adveniente. A więc jak ma wyglądać człowiek nowy, który ma wejść jakby zupełnie inaczej w to tysiąclecie trzecie, które jest tuż, tuż już blisko nas.
drodzy radiosłuchacze, rekolekcje, które będą tym dialogiem pomiędzy księdzem profesorem a nami, rozpoczną się w sobotę 23 marca i będą trwały aż do niedzieli 31 marca.
Tak jest. Tak myślę.
Bardzo serdecznie zapraszam. Rano zwykle w dni powszednie to msze o 9, a wieczorem o 7. Księże profesorze, dziękuję serdecznie za ten wywiad i życzę tutaj w naszej parafii, w ogóle tu w Stanach Zjednoczonych miłego pobytu, miłych rozmów z ludźmi, spotkań i wywiezienia jak najlepszych wrażeń.
A ja dziękuję za zaproszenie i tak jak zacząłem, tak zakończę staropolskim Szczęść Boże.
Wtedy ukazały mi się dłonie, czyjeś ręce jak balsam niczym mgła.